Cześć. Dzisiaj dalsza część Iliady. Powiem Wam szczerze, że znam osobę, która była Homerem. I dlatego tak zachłannie czytam Odyseję, ponieważ to są prawdziwe historie, prawdziwe doświadczenia. Oczywiście wiele jest tutaj związane z wierzeniami w legendy, w mitologię grecką, ale niemniej jednak poznanie tej osoby na żywo sprawiło, że praktycznie od razu zaopatrzyłam się w te książki i postanowiłam zgłębić je do końca. Przy ostatniej chwili chyba mi ucięło, bo później doczytałam. W każdym razie od tego momentu przeczytam Wam, bo to jest taka historia, która jest najbardziej, powiedziałabym szczerze, mitologiczna. Skilla, syreny, to są takie postacie, które w zasadzie nie występują w naszym świecie rzeczywistym. Dlatego mnie to tak ujęło i dlatego mnie to tak pociągnęło, żeby Wam koniecznie opisać ten fragment i żebyście sami przyłożyli się do czytania Odysei, ponieważ jest to z tych najstarszych ksiąg, to jest jak Biblia mitologii greckiej. To jest coś tak wielkiego dla Greków. Więc ten ostatni fragment przeczytam jeszcze raz. Tutaj Kirka, czyli taka starsza pani, która została poznana na jednej z wysp, opowiada Odyseuszowi, czego powinien się obawiać na tej wyprawie i zdradza mu mapę, jak gdzie przepłynąć. Kiedyś tak wszystko sprawił, posłuchać ci zda się, co powiem i co Bóg sam przypomni ci w czasie. Ty w kraj syren zajedziesz, czarownic, co zdradzą tych wszystkich, jacy tylko o nich tam zawadzą. Szaleniec, kto się zbliży i syren tych śpiewy usłyszy, ten nie ujrzy nigdy, póki żywy, ni małżonki, ni dziatek, ni ziemi rodzinnej. Tak go zczaruje śpiew tych syren słodko płynny, które siedzą na łące, a wkoło nich gnaty. Ludzie leżą stosami i ciał wyschłych szmaty. Ty ich mijaj i zalep uszy towarzyszy woskiem miodnego plastru. Niech żaden nie słyszy głosu ich, lecz jeżeli sam byłbyś ciekawy posłuchać, to powrozem każ do masztu nawy przywiązać się, a mocno za nogi i ręce, a wtedy się przysłuchaj dwóch syren piosence. Lecz gdybyś się wyrwał, wołał, by zdjąć pęty, to masz być jeszcze mocniej powrozem ściągnięty.
ściśnięty. Gdy tak szczęśliwie miniesz syrenie przybrzeże, nie wytykam ci drogi. Czy okręt odbierze drogę w prawo lub w lewo, sam rozważysz w sobie, która lepsza, ja tylko opiszę ci obie. Na jednej z wód wyłażą skał stromych urwiska. Wzdęty wał Amfitryty o nie się rozpryska. Skały te zowią bogi w swej mowie błędnymi. Żaden ptak ni gołąbka nie przemknie nad nimi. Z ambrozją, którą niesie dla ojca Kroniona, żeby od gładkiej skały nie była schwycona, lubo Zeus gwoli liczby zawsze nową stwarza. Tutaj niechybna zguba czyha na żeglarza. Ciała ludzkie i belek okrętowych szczęty schłonią albo płomienie, albo mórz odmęty. Jeden li tylko okręt Argo sławią wszędy, gdy wracał od Ajeta, mógł się przemknąć tędy, lecz te rafy i Arga by nie oszczędziły, gdyby nie pomoc Hery. Jazon był jej miły. Dalej są dwie opoki. Jeden szczyt się jeży, aż w niebiosa, a na nim gruby obłok leży, co nie znika ni latem, ni czasu jesieni i ten szczyt się nie złoci od słońca promieni. Nań się wdrapać lub zejść zeń nie w ludzkiej to sile. Choćby kto rąk 20, a i nóg miał tyle. Głaz bowiem jak ociosan, gładki z każdej strony, w środku ma jaskinię, otwór jej zwrócony ku ciemnościom Erebu. Więc oną jaskinię okręt twój, Odyseju, niechaj tak ominie, by z pomostu w ten otwór żadna nie doniosła strzała ściśniona ręką łucznika z rzemiosła. W tej jamie Skilla siedzi, słychać ją z daleka, skomli jakby miot szczeniąt i jak one szczeka. Okropna to poczwara i nikt jej widoku nie zniesie, sam Bóg nawet nie dotrzyma kroku. Łap 12 szkaradnych jest u tej bestii i sześć szyj wyciągniętych, a na każdej szyi łeb sprośny, w paszczy zębów trzy rzędy, a przytem gęstych, a chropoczących przeraźliwym zgrzytem. Zwykle na dnie pieczary leży tułów spory, a łby tylko wystawia z głębi onej nory i łapczywie czatując w paszcze swoje chwyta delfina, psa i wszystko, co ma Amfitryta w swoim państwie podwodnym, wszystko, co się zdarzy. Nie pochlubił się dotąd nikt z tylu żeglarzy, by nie miał od niej szkody. Każda jej paszczęka zwykłe z łodzi unosi jednego człowieka. Także Odyseja jest fascynującym zbiorem przygód, przygód ekscytujących, przygód, które są troszkę nierealne, porównując nasz rzeczywisty świat, ale z drugiej strony my nie wiemy, jakie potwory wtedy żyły, czy były wtedy syreny, a jeśli były, to możemy się dowiedzieć, że warto przeczytać Odyseję. Naprawdę warto. Polecam.